Witam, witam z samego rana przy kawce. Dzisiaj wam pokażę, jak zainwestować pieniądze przy upadku rynku. To jest graf Ethereum teraz, tak? I jak zainwestować pieniądze przy upadku rynku, mając tysiąc złotych, jako obrać strategię. No, dwie strategie bardzo proste. Dla w ogóle początkujących ludzi to jest, jak ktoś o tym już wie, to oczywiście to, to jest banalne, jak ktoś robi te krypto, ale tak dla, może ktoś też e, wie, a, a nie robi, nie? Ale to taka jest oczywista strategia, moim zdaniem najlepsza, jaka może być. Dla mnie to bardzo dobrze działa. Nie, nie panikując, nie być emocjonalnym na rynku, nigdy w kryptowalut czy, czy akcji. Jak ja to robię? Okej. Dobra, idźmy do tego właśnie tematu. Mamy tysiąc złotych, tak? I co robimy teraz? Dzielimy to na, na pięć po dwieście, tak? Pierwsza, pierwsza strategia. dwieście. I co tu się dzieje teraz? Patrzcie. Wezmę ołówek i tu będę pisał. Przyjdę teraz tutaj, o, tutaj, o, tak? Chwilę. Bum, kolor. Jaki walniemy kolor? Może zielony walniemy kolor. <clears throat> Okej. Gdzie to się powiększa? Okej, nieważne. Okej, damy radę. Okej. Tutaj jesteśmy teraz, tak? Tutaj było e, Ethereum około trzy tysiące osiemset tysię, e, dolarów, tak? Tutaj o. Tutaj, a tu już jest, widać. Upadło do trzech tysięcy, tak żeby było wiadomo, jaka jest skala upadku, tak? O tysiąc dolarów tutaj. I teraz tutaj jest poziom w ogóle, tutaj w tym miejscu, że tak, Ethereum jeszcze nie było nisko tutaj, w takim poziomie, tak? To, że jak ludzie zaczęli ten poziom tutaj, to jakiś niedoświadczony gość by zaraz tutaj walił tysiąca, nie? Tysiąca to walił, bo o, ale upadło, tak nie było dwóch miesięcy, tak? Źle, b. By stracił później? Ile? Około dwadzieścia procent kasy by stracił. Teraz byś odzyskał może, byś na straty był może teraz siedem procent, tak? Czy osiem. I tutaj byłby twój błąd. A moja strategia taka, że podzielisz swoje tysiące na pięć części po dwieście i robisz tak. Upada tutaj, jeszcze czekasz. Ja bym tutaj przy tym upadku tutaj już dał. Widzicie tutaj? Gdzieś tutaj, o. Moje pierwsze dwieście złotych, tak?
dwieście złotych. Pierwsze. Później czekam, czekam, jadę ten, tu nie sprzedaję jeszcze. Czekam dalej, bo wiem, że będzie upadało. Mam przeczucie, tak? Albo wierzę w to, że może upaść, bo wiadomo, musimy myśleć tak. Szybciej upadnie niż, niż kurde wzrośnie, wiesz? Nie bądź, chci-, nie bądź kurde chciwym. Nie bądź chciwym. To jest właśnie błąd. Jedziemy dalej, patrzcie. Dwa. Tutaj spada. Następne dwieście. Nie? Trzy. Dwieście. Spada, nie? Ole spada, się cieszę, nie? Raz, dwa, trzy już mam. Spada. Urosło tutaj, tu znów spada, tak? Na poziom, jeszcze nie. Bum, znów spadł tutaj, tak? Gdzieś tutaj, bo nie bym nie wyczuł tego dołka już dobrze, bo tu już byłaby ostra spadek i panika ludzi, bo się człowiek może bał przy za duże wiadomości. Już mam cztery. Jeszcze bym walnął na, na pewno gdzieś tutaj, o. Następne dwieście, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy skupiłem. O, wykorzystuję tysiąc złotych tutaj. Tak, dzieląc je na pięć części, kupiłem pięć razy dołek. I teraz patrzcie, jak taka tak strategia byście obrali, to byście kupili tutaj dwieście złotych, nie wiem, to może byście kupili tak, tak ten, ale tak w, w spadku, tak? Jest jeden, dwa, trzy, cztery i pięć, tak? I jak tak, tak, tak byście zrobili, to byście cały dołek wykorzystali i kupili te dipy praktycznie e, dobrze. Tak dobrze, żebyście teraz w tym pułapie, teraz by urosło tutaj, byście byli na może plus siedmiu procentach. Plus pięciu procentach, pięciu, nie siedmiu, bo e, urosło e, sześć procent. pięć procent około byście byli na, na plus. cztery pięć procent. Już przy takiej kurde strategii. I to jest dobra strategia. A jeszcze jak inni robią, nie? Jeszcze wam zaraz pokażę. Tu wyklikam. Tru, tru, tu, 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 tu. Ok? Inna strategia teraz. Zobaczcie teraz to. Inna strategia może być taka, że będziemy walili e, w, w, w ten e, wzrostem. Czyli podzielimy swoje pieniądze na trzy części. pięć złotych, trzysta, od, sorry, od, odwrotnie zrobimy. dwieście złotych, trzysta złotych I pięćset złotych, tak? Trzy pułapy teraz mamy. Nie dwa. Się strategia teraz zmienia na troszeczkę inną. To jest w ogóle moja ulubiona strategia, w sumie wam, wam szczerze powiem. Oj. I ten, e, najbardziej ją kurde lubię, ponieważ e, sprzyja mi, naj, mi, naj, mi, naj, mi najbardziej. I ten, i e, zarabiam najwięcej kasy z taką strategią. Nie, nie wiem, tak mi to, to odpowiada. I chcę wam powiedzieć, jak ja to teraz robię, bo tak robiłem kiedyś wcześniej. A teraz robię te dwieście, pięćset i trzysta, nie? Czekam na spadek. Idzie cholera w dół. Idzie w dół, nie? Wszyscy panikują, starają się, nie? Pod siebie. Zajebiście. Ja się cieszę, tańczę krakowiaki. Trzy w dół poszły. Okej. Co się tutaj dzieje? Tu już widzę, że już jest... O, o. Ta linia to już jest taka, że już nie było tak taki spadek od paru, od dwóch miesięcy. Się cieszę tak samo. Co robię? Daję dwieście złotych pierwszy raz. Tak? Tutaj. dwieście złotych daję. Później, czym bardziej spada, tym więcej kasy płacę. Rozumiecie, o co chodzi? Spada tutaj, przypuśćmy gdzieś trzysta. Tak? I tutaj gdzieś, czy tutaj gdzieś pięćset złotych. I teraz patrzcie, co się dzieje. Teraz jakby i szło wszystko w górę, to zarabiacie najpierw od największej sumy, którą, to, którą, którą, którą daliście, tak? To czyli teraz tutaj byście byli na plus około dziesięć procent. Ponieważ daliście większą sumę i w skale, w razie wzrostu zarabiacie już pieniądze od tych większych sum, które daliście, tak? I tak właśnie też robić. I nie panikować, trzymać zimną krew i mieć diamentowe ręce, czyli trzymać, trzymać tę długoterminówkę. I taką właśnie tutaj strategiami dwoma prosto możecie zrobić troszeczkę kasy. Nawet nie ma tysiąc złotych, możemy tam mieć sto złotych, ale taką samą bierzcie strategię. Nie kupujcie na pałę wszystko, jak wam wcześniej mówiłem, od razu jedną sumę. Bo możecie stracić od razu pieniądze i zablokować się na długi czas i po prostu później panikować i się, się srać pod siebie i, i nie wiem, słuchać wiadomości czy tam ludzi na YouTube i wtedy, nie wiem, sprzedać kurde w, w dołku. Pamiętajcie, zawsze sprzedajemy na zielono, a kupujemy na czerwono. Ok, tylko tyle. Na razie, miłego dnia, miłej inwestycji, powodzenia.